Hej dziewczyny, witajcie w kolejnym filmiku. Dziś przygotowałam dla Was filmik, w którym będę pokazywać Wam produkty, które zdenkowałam w ostatnim miesiącu. Tutaj mam taką torbę i w środku mam produkty, które właśnie się skończyły w poprzednim miesiącu, czyli w lutym. I właśnie chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taki filmik. Właśnie dużo widzę takich filmików Projekt Denko na YouTubie i pomyślałam sobie właśnie, że fajnie byłoby coś takiego dla Was zrobić. Więc jeżeli macie ochotę oglądać, zapraszam. Zaglądam do swojej torby i wyjmuję pierwszą, największą rzecz. I jest to żel pod prysznic Palmolive. Ja mam tutaj o zapachu migdałów. To jest 750 ml. Taką wygodną pompkę ma. Ja za niego zapłaciłam chyba 16 zł. Go można często dostać w promocjach, a on normalnie kosztuje 20 zł. Ale to jest najlepszy płyn, żel, jaki może być właśnie pod prysznic według mnie. Ok. Następną rzeczą, taką większą, jaką mam, to jest tonik. Tonik z Tołpy, strefa T i to jest 2 w jednym. Chodzi o to, że to jest płyn matujący i tonik. Dopóki nie używałam innego toniku, właśnie używałam go i bardzo u mnie się sprawdzał. Jeżeli chodzi o matowanie, to nie matowił skóry, tak, no w ogóle nie matowił jej raczej. Ale potem on mnie zaczął podrażniać, więc z niego zrezygnowałam, ale jeżeli nie macie skóry skłonnej do podrażnień, no to jak najbardziej. Następnym produktem, jakim tutaj mam, no to jest szampon. Szampon Johnson's Baby, ten żółty. Ja czasami lubię sobie właśnie taki łagodny szampon zużyć, tam go zużywam na przykład raz na kilka miesięcy sobie właśnie taki kupuję szampon. No i powiem Wam, że fajnie, że te włosy, jest różnica w dotyku, w tych włosach, jak się stosuje takie lekkie szampony. To właśnie ja sobie czasami lubię taki. Ok, następną rzeczą jest Vichy. Vichy Purette Thermal 3 w jednym i to jest płyn micelarny, tonik, wiecie. I to jest najlepszy płyn micelarny, taki ja go stosuję jak tonik po prostu, nie zmywam nim makijażu, ale tonikuję sobie po prostu buzię rano i wieczorem i to jest najlepszy płyn micelarny, jaki może być według mnie, ponieważ on na mojej skórze się naprawdę sprawdza. Ja mam skórę taką skłonną do podrażnień, ponieważ mam dużo, dużo zmian na buzi, ostatnimi czasy już coraz więcej było ich, więc on naprawdę świetnie działał na moją skórę, tak właśnie ukajał ją, wiecie.
Tak, że ta skóra naprawdę była taka inna, fajna. Ok. Kolejnymi tutaj kolejną rzeczą, jaką mam, to są płatki. To są płatki takie żelowe pod oczy na opuchnięcia i takie ciemne zmiany tutaj pod oczami. No i ja je używam tak naprawdę, ja mam genetycznie takie przebarwienia pod oczami, takie ciemne, ale no i ten raczej produkt mi nie pomoże, bo po prostu tego się nie da zmienić. Ale jeśli chodzi o zmęczenie, na przykład wstajemy zmęczone i czy taki produkt nam pomoże, na pewno nam trochę ukoi te oczy. Wiecie, on jest tak działa, że tutaj mamy taki chłód, czujemy pod tymi oczami i rzeczywiście inaczej wtedy się czujemy i tak delikatną zostawia tą skórę pod oczami i to jest takie właśnie fajne. Tutaj były trzy takie płatki, trzy pary takich płatków było w tym pudełku i kosztowały 10 zł, ja kupowałam je w Superfarmie po promocji, więc tak ogólnie pewnie są trochę droższe, ale wydaje mi się, że niewiele droższe, więc nie wiem, ale ja raczej ich już więcej nie kupię. Ok, następną rzeczą, jaką tutaj mam, to są takie rybki z Superfarmy. Nie wiem, czy widzicie. No i tutaj ja mam akurat anti-age. Mi raczej anti-age jeszcze nie jest potrzebny, ale one tak dobrze nawilżają. Ja sobie tak zawsze taką jedną rybkę czasami, jak moja skóra rzeczywiście potrzebowała nawilżenia, na noc nakładałam po prostu i zmywałam rano i tak od razu była lepsza taka kondycja skóry, ale to zazwyczaj stosuję w zimę, teraz już coraz cieplej, więc pewnie nie będę sobie już tego kupować na razie. Ok, następną rzeczą, jaką tutaj mam, to jest szampon Eveline i to jest z olejkiem arganowym i powiem, z olejkiem arganowym i płynną keratyną. I powiem Wam, że tak no, na pudełku jest tak zachwalany ten szampon, efekt jak z salonu i w ogóle wiecie, tak naprawdę efektu jak z salonu nie ma. Ja po swoim szamponie Dove mam naprawdę dużo, dużo lepsze włosy niż po tym, a ma taką jeszcze konsystencję jak kisiel, wiecie, także jak nałożycie na przykład na dłoń, to praktycznie możecie tak zrobić dłoń i to i tak nie spadnie, więc tak trochę ciężko się właśnie go nakłada, więc to też jest minus i tak naprawdę minus za cenę, bo cena to była po promocji 16 zł za 150 ml, ale chciałam koniecznie spróbować, żebyście Wy też się nie natknęły, więc ja naprawdę nie polecam, no chyba że to wypadło tak na moich włosach, ale nie wiem. Ok, następną rzeczą, jaka mi się skończyła, to był lakier do włosów. Ja mam takie małe torebkowe zawsze wydania i o, <laughs> Skończył się i to jest czwórka, czyli takie dość mocne powinno być, nie wiem jak to się mówi, no wiecie, trzymanie na włosach tam, co chcemy sobie. Znaczy ja zazwyczaj nie psikam jak mam rozpuszczone włosy, tylko zawsze jak chcę na przykład sobie związać koka i te włosy gdzieś tam mi wystają, to wtedy sobie psikam, więc te włosy i tak mi tam wypadały, więc ja raczej do niego nie wrócę. Do tego. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, no to jest Wella. Wella to jest taka maska jednominutowa i powiem Wam, że pierwsze w ogóle pięknie pachnie, bo pudełko jest umyte, ale pięknie, pięknie pachnie. I to jest taka maska jednominutowa. To jest chyba na, powiem Wam, że już nawet nie pamiętam. Nie, wydaje mi się, że to jest na normalne włosy. Na normalne włosy, bo ja włosów farbowanych nie mam. I ja zapłaciłam za nią chyba około 16 zł i ta maska naprawdę robi cudo z włosami. Ja na drugi dzień mam super, super włosy, takie delikatne, ładnie się układają, więc na pewno jeżeli chcecie właśnie przetestować jakieś dobre rzeczy do włosów, to tam tą maskę polecam. I co tutaj jeszcze mam? Aha, mam dezodorant. Dezodorant, który ostatnio skończyłam, Rexona. Ja zawsze używam Rexon w sztyfcie, zawsze tych, zielona, fioletowa, różowa, nie wiem jakie tam jeszcze są. Wszystkie one są rewelacyjne, nie, ja się przy nich nie pocę, absolutnie, tylko one zostawiają białe ślady, więc to jest na pewno minus, ale ja chyba nawet z tym minusem tego nie zmienię. Następną rzeczą, jaką tutaj mam, to jest najpierw jest maseczka taka, wrzuciłam ją, żeby się też zobaczyły, może szukacie jakiejś fajnej na niedoskonałości. Ja mam skórę właśnie skłonną do, znaczy no mam zmiany po prostu, no i teraz akurat jej nie używam, bo używam antybiotyk i właśnie nie wiem, ona jest taka dość silna ta maska, znaczy ta maseczka, no i tak nie używam jej, ale jeżeli wcześniej zawsze ją używałam przed antybiotykiem, zanim brałam, zawsze ją używałam i zawsze rewelacyjnie się naprawdę u mnie sprawdzała. I tutaj ostatnią rzeczą, jaką mam, to jest mała buteleczka, może Wam przybliżę. Mała buteleczka olejku arganowego, tego z BioElixir, wiecie, to teraz mam jej jak gdyby dużą siostrę, bo sobie właśnie kupiłam większy pojemnik, ponieważ tak mi się ten olejek sprawdził.
Okej, dziewczyny,
No, to były wszystkie produkty, które w ostatnim miesiącu mi się skończyły. Jeżeli podobał Wam się filmik taki z projektem Denko, to kciuk do góry, pamiętajcie. I przepraszam Was, że tak długo nie dodawałam filmów, ale komputer mi się popsuł i nie miałam jak dodawać. I teraz właśnie pewnie, jeśli oglądacie, to właśnie wrócił do mnie komputer i zabrałam się do zgrywania filmików. Więc ja już kończę, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!